Szkoła XXI wieku to szkoła, w której korzysta się z nowoczesnych narzędzi dydaktycznych. Nauczyciele mają do dyspozycji wiele ciekawych materiałów multimedialnych, które lepiej obrazują procesy, działają na wyobraźnię i zapadają w pamięć. Czym jest Zintegrowana Platforma Edukacyjna?
Ze zintegrowanej platformy edukacyjnej mogą korzystać nauczyciele, rodzice, uczniowie. Do użytkowania zintegrowanej platformy edukacyjnej wystarczy zwykła przeglądarka.
Dostęp do platformy uzyskujemy po wpisaniu adresu www.zpe.gov.pl. Materiały edukacyjne są dostępne bez zalogowania. Jeśli chcemy korzystać z narzędzi, musimy się zalogować. Nauczyciele i uczniowie nie muszą się rejestrować. Dane potrzebne do zalogowania udostępnia im dyrektor szkoły, pobierając je z systemu informacji oświatowej. Aby uzyskać dostęp do narzędzi platformy, osoby nieobjęte systemem informacji oświatowej, np. rodzice, mogą się zarejestrować.
Do rejestracji wcale nie potrzebne jest podawanie żadnych danych szkoły. Wystarczy login, e-mail, imię i nazwisko oraz akceptacja regulaminu i wyrażenie zgody na przetwarzanie danych. Korzystanie z platformy jest darmowe i nie wiąże się z żadnymi kosztami.
Wcześniej korzystałem z platformy bez logowania, pobierałem kilka materiałów, ale dopiero po zalogowaniu odkryłem prawdziwą moc zintegrowanej platformy edukacyjnej.
Po zalogowaniu się można korzystać z dodatkowych narzędzi, takich jak kreator własnych materiałów. Dzięki niemu można tworzyć testy sprawdzające wiedzę, własne opracowania tekstowe i graficzne, różnego rodzaju ćwiczenia, krzyżówki, tabele, wykresy czy zabawy interaktywne. Gotowe i nowo utworzone materiały nauczyciel może udostępniać na kilka sposobów.
Wchodzimy w dany materiał, możemy go udostępniać. Udostępniać materiał istniejącej grupie, jeżeli mamy grupy przypisane do danej klasy, lub udostępniać materiał, tworząc nową grupę i wpisując adresy e-mail uczniów, lub udostępniać materiał przy pomocy kodu. Na zintegrowanej platformie możemy znaleźć m.in. interaktywne mapy, laboratoria, wirtualne mikroskopy, fachowe opracowania.
Zbiór materiałów na zintegrowanej platformie cały czas się powiększa. Do 2023 roku rozszerzy się lista materiałów językowych, m.in. z języka włoskiego oraz przeznaczonych dla uczniów szkół branżowych, m.in. przygotowujących do egzaminów zawodowych.
Wyszukując materiały na zintegrowanej platformie, możemy korzystać z wyszukiwarki lub wcisnąć wszystkie materiały. Kiedy chcemy poszukać dowolnych materiałów z kategoryzacji przedmiotowej, wystarczy najechać na kształcenie ogólne, wybrać poziom edukacyjny, czy dla ucznia, czy dla nauczyciela, przedmiot oraz temat, który nas interesuje. Przydatnym narzędziem jest teczka, która pozwala gromadzić, segregować materiały według własnych potrzeb. Dodatkowo możemy tworzyć przy użyciu teczki własne materiały, dodając wcześniejsze materiały i tworząc materiał z elementów. Rejestracja również umożliwia nam komunikowanie się z grupą, użytkownikiem i klasą oraz wysyłanie do niej wiadomości. Nauczyciele korzystają z dowolnej formy prowadzenia zajęć zintegrowanej platformy edukacyjnej, nauki stacjonarnej, hybrydowej, ale również i zdalnej. Zintegrowana platforma edukacyjna jest nieocenioną pomocą dla nauczycieli. Korzystajmy z niej każdego dnia.
Zintegrowana Platforma Edukacyjna. Wszystko pod ręką.